Loża radiowa.
Naszym gościem jest dzisiaj Krzysztof Drynda, szef, członek zarządu Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co nowego w strefie i co nowego w tym roku w strefie, panie Krzysztofie?
No, w tym roku to zobaczymy co. Natomiast patrząc na końcówkę dwa tysiące szesnastego roku i dosyć spore zainteresowanie i dosyć dużo zapytań inwestorów, no to należy być optymistą. Wystarczy popatrzeć na dwa tysiące szesnasty rok i te inwestycje, które uzyskały zezwolenie, czy też otworzyły się na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Wystarczy podać takie przykłady jak otwarcie fabryki Volkswagena Craftera we Wrześni, jak decyzja Mercedesa o rozpoczęciu budowy fabryki silników w Jaworze, czy także decyzja Toyoty o rozbudowie fabryk w Jelczu i w, i w samym, i w samym
Ale to jest wszystko poza naszym województwem.
No właśnie, tak czekaliśmy na jakieś lokalne może inwestycje.
Wrześni, i w Wałbrzychu. I następna rzecz, i następna rzecz z takich, bo ja podaję to jako naprawdę interesujące, no, fabryka Volkswagena Craftera we Wrześni, najnowocześniejsza fabryka samochodów w Europie. Mercedes, no to marka premium, duże doświadczenie, nowoczesne technologie. Kwestia, kwestia Toyoty, to też trzeba powiedzieć o tym, że to jest pierwszy raz, kiedy Japończycy z tą swoją najnowszą technologią wychodzą poza, poza Japonię. Więc to są takie przykłady, które pokazują, że te tereny w Polsce czy Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, one są bardzo atrakcyjne. No i dochodzimy oczywiście do województwa opolskiego i tutaj mamy, no na pewno trzeba, trzeba wspomnieć o inwestycji chińskiej Hongbo, bo to jest to, to w samym Opolu, dlatego że to jest jeden z pierwszych takich greenfieldowych inwestycji w tej części Europy.
To w Opolu samym.
Greenfieldowych, czyli takich budowanych na polu, można powiedzieć, czyli tam, gdzie od zupełnie, zupełnie od zera.
Od zera.
A to, to na pewno będzie dobry prognostyk. My mieliśmy okazję być jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku zarządem w Chinach i rozmawiać z wieloma chińskimi potencjalnymi nowymi inwestorami. No i ten przykład Hongbo na pewno robi wrażenie i, i, i na tej bazie, zresztą rozmawiając z zarządem firmy Hongbo, jest bardzo duża otwartość na to, na taką współpracę do tego, żeby, żeby wspierać się wzajemnie i, i, i pokazywać te tereny na terenie, na terenie strefy. Być może, bo tak to zazwyczaj działa, tak jak dzisiaj już obserwujemy dosyć duże zainteresowanie wokół inwestycji Mercedesa w Jaworze, gdzie tam są firmy, które już chcą się lokować. Tak samo mamy nadzieję, że firma Hongbo będzie takim, takim, takim podmiotem, który otworzy drzwi dla, dla kolejnych chińskich inwestorów.
A co przyciąga Chińczyków do nas? Co takiego mamy, czego oni nie mają u siebie?
Wejście na unijny rynek?
To jest trochę tak, ja to często powtarzam w rozmowach z, z Chińczykami, że my chcemy, żeby Polska była takimi drzwiami na Europę dla Chin. Mamy stosunkowo jeszcze niewielkie koszty pracy w stosunku do zachodniej Europy.
No ale nie w stosunku do Chin.
Mamy, a to już różnie bywa, dlatego że Chińczycy sami mają trochę problem w tym sensie, że jeżeli popatrzymy tam na koszty pracy w centralnych Chinach czy na, czy na prowincji, to okej, to tam są niższe koszty pracy, ale jeżeli pojedziemy do Szanghaju, no to tam są zarobki na, na poziomie zachodniej Europy.
I bardziej się opłaca im przenieść produkcję do Polski?
I bardzo często, bardzo często to już się, już się zaczyna dziać, że bardzo często zaczynają się bardzo patrzeć na, w kierunku Europy, bo patrząc na koszty transportu i różne i koszty pracy, zaczyna się opłacać Chińczykom inwestować na terenach Europy.
Ale to chyba nie świadczy dobrze o na przykład Polsce, że, że
Zresztą
Staliśmy się trochę trzecim światem.
tutaj Chińczykom taniej produkować. Zawsze się w Chinach produkowało, nie?
nie, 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 dlatego że, dlatego że jeżeli popatrzymy nawet na takie relacje już czysto biznesowe pomiędzy firmami, to co ja obserwuję, to obserwuję już to, że zawsze tak było, że to Chińczycy produkowali dla całego świata. A dzisiaj ja już dostrzegam w rozmowach z inwestorami, z przedsiębiorcami, że to chińskie firmy zamawiają komponenty czy różnego rodzaju usługi w europejskich firmach, w naszych, w naszych polskich, czy nawet opolskich firmach, bo to się opłaca po prostu. I jeżeli Chińczycy chcą się iść, bardzo otwierają na świat i chcą jeszcze szerzej wejść, wejść do Europy, ale nie tylko z, produko- z produktami wyprodukowanymi w Chinach, ale także i ze swoją technologią, którą, którą mają coraz lepszą i coraz bardziej zaawansowaną, no to, to to jest naturalna kolej rzeczy i tutaj absolutnie nie ma, w tym sensie nie, nie, nie patrzyłbym na to z tej perspektywy, raczej patrzyłbym, że to jest szansa rozwoju, zacieśnienia stosunków także tych gospodarczych polsko-chińskich.
Przypominam, że w Loży Radiowej rozmawiamy z Krzysztofem Dryndą, przedstawicielem Opolszczyzny we władzach Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. I mielibyśmy też takie pytanie. Mówi się o tak zwanym jedwabnym szlaku. To ma być ten element kooperacji z Chinami. To jest tylko chwytliwe P R-owskie zawołanie, czy to jest bardzo realny projekt?
Jest bardzo realny projekt. On jest trochę, zaczynając od takiego wątku politycznego, to trzeba powiedzieć, że w dwa tysiące szesnastym roku dwukrotnie prezydenci Polski i Chin się spotkali, raz w Chinach, raz w Polsce. Na takim szczeblu spotkania, jeżeli mówimy o takim politycznym, to są naprawdę rzadkością. Natomiast jakie są efekty już dzisiaj? No, mamy no, pierwsze polskie, chińskie inwestycje na terenie Polski. Mamy otwarte połączenie China Airlines Warszawa-Pekin. Mamy bezpośrednie połączenie kolejowe z Chengdu, czyli z centralnych Chin, prosto, prosto do Łodzi i poprzez Polskę właśnie na, dalej, dalej do Europy. Ja, będąc w Chinach, miałem okazję spotkać się z prezesem firmy, która obsługuje tą linię kolejową Chengdu, Chengdu-Łódź. I oni dzisiaj w dwa tysiące szesnastym roku obłożenie tej linii to było około czterystu pociągów rocznie, w przyszłym roku ma być tysiąc czterysta. Także ten, ten wzrost jest, jest, jest bardzo duży. I to, nad czym dzisiaj Polska pracuje, i to, i to widać w rozmowach z wydziałami promocji handlu i inwestycji, czyli takimi wydziałami pracującymi przy, przy ambasadach polskich w Chinach, czy w Pekinie, czy w Szanghaju. Dzisiaj bardzo mocno pracujemy nad tym, tak obrazowo mówiąc, no dzisiaj chcielibyśmy doprowadzić do tego, że te pociągi z Chin do Polski jeżdżą pełne, natomiast z Polski do Chin one jeszcze jeżdżą pustawe. Natomiast my chcielibyśmy zrobić tak, żeby i te wszystkie działania polskiego rządu także są ukierunkowane na to, żeby te polski, pociągi z Polski do Chin również jeździły pełne.
A dlaczego stawiamy na Chiny, a nie na Zachód?
Myślę, że trzeba patrzeć jedno i drugie. No, jeżeli popatrzymy na jakby wolumen inwestycyjny na terenie Polski, no to absolutnie ten wolumen zachodni jest, jest znacznie większy. Natomiast Chiny dzisiaj są gospodarczą potęgą i chcą się otwierać na, na świat. To jest pewna dywersyfikacja i pewna także polityka bezpieczeństwa i, i gospodarczego, i politycznego, i militarnego. Także dzisiaj świat wygląda tak, że nie mamy już jednego hegemona, który, który, czy, czy dwóch, czy dwóch, dwóch obozów na, na świecie, tylko musimy patrzeć jakby wielowątkowo i wieloaspektowo pod, pod każdym względem, nie tylko gospodarczym.
A nie ma takiej obawy, że będziemy postrzegani tak jak kiedyś byliśmy postrzegani jako koń trojański Ameryki w Unii Europejskiej, to teraz trochę jako taki koń trojański chiński, tym bardziej, że nowy prezydent Stanów Zjednoczonych no jest mocno antychiński. No, on wygrał wybory, obiecując swego rodzaju wojnę ekonomiczną z Chinami, a to nasz główny partner.
Tak, no każdy kraj musi patrzeć przez pryzmat swojego interesu. No, interes Polski, interesem w interesie polskim jest zabezpieczenie naszych, naszych interesów gospodarczych, politycznych, yy, polityki bezpieczeństwa i, i jakby w każdym, w każdym aspekcie. Dlatego my musimy równoważyć pewne, pewne działania i, i zarówno współpracować na tych polach, na których możemy i te, które będą przynosić korzyści Polsce, z każdym partnerem, czy to Stany Zjednoczone, Unia Europejska, Chiny, ale także, tak, także i Rosja w tych, w tych, w tych aspektach, w których, w których jest pole do współpracy.
A rosyjscy inwestorzy szukają u nas jakichś możliwości?
Trudno powiedzieć. Jeżeli chodzi o Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną, to nie prowadzimy żadnych w tym momencie rozmów z inwestorami rosyjskimi.
Za daleko troszeczkę.
Za daleko.
Za daleko od Rosjan.
A od Rosjan. No, yy, nie wiem, nie wiem czy, czy tak, no to właśnie znowu jest kwestia perspektywy. No jak mówiliśmy dużo o Chinach, no to chińska perspektywa jest taka, że, yy, no, że Polska to jest mały kraj, tak? No jeżeli popatrzymy, że na no drzwi do Unii, tak, w tym sensie właśnie obszarowo, obszarowo tak, natomiast yy, wystarczy po- powiedzieć, że jeżeli weźmiemy ludność tylko Pekinu i tylko Szanghaju, to już jest więcej niż mieszka w całej Polsce liczba ludności, więc jakby też patrząc na taki rynek zbytu, to sama Polska być może nie byłaby aż tak bardzo atrakcyjna, natomiast jakby obszar, pewien region, w którym funkcjonujemy i, i, i nasze usytuowanie powoduje to, że Polska jest bardzo atrakcyjnym partnerem dla, dla Chin.
No ale drzwi do Unii.
To tyle na temat Chin. Za chwilę porozmawiamy o tym, co może wydarzyć się w Wałbrzyskiej Strefie Ekonomicznej, ale na terenie Opolszczyzny.
W Loży wracamy do rozmowy z Krzysztofem Dryndą, przedstawicielem naszego regionu we władzach Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Jeśli dobrze pamiętam, to mamy w regionie w, w ramach różnych podstref około tysiąca hektarów jeszcze do zagospodarowania.
Tak, mniej więcej, mniej więcej tak, no w dwa tysiące szesnastym roku wydaliśmy na terenie województwa opolskiego dziewięć, dziewięć nowych zezwoleń, czyli dziewięć, dziewięć nowych, nowych inwestycji i tutaj najbardziej dynamicznie rozwijającą się podstrefą jest, jest Opole, które podstrefa Opole i tu wydaliśmy cztery, cztery zezwolenia. Dwa w Nysie, jedno w Prudniku, jedno, jedno w Skarbimierzu. Więc tak, tak wygląda ta mapa inwestycji z dwa tysiące szesnastego roku, jeszcze nieukończonych, ale tych, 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 tych projektów, które, które uzyskały zezwolenie w poprzednim roku.
No ale na pewno trwają rozmowy z kolejnymi inwestorami.
Trwają, oczywiście trwają, tych, tych rozmów, to już, to już mówiłem. My obserwujemy wzrost zainteresowania generalnie inwestycjami, reinwestycjami także, czyli inwestorami, którzy już funkcjonują i, i chcą się, chcą się rozwijać, chcą dokupić teren, czy do, uzyskać kolejne zezwolenie na funkcjonowanie w strefie.
A kto się interesuje Opolszczyzną?
I to, i to, to widać ten, ten, ten wzrost zainteresowania, natomiast jeżeli jakby konkretnie, no to mówić niestety nie mogę. No to jest taki, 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 taki obszar, który dopóki się, że tak powiem, nie dojdzie do finalizacji rozmów, to, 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 to niestety szczegółów podawać nie mogę.
A branżę albo czy raczej Opole, czy, czy poza Opolem?
Natomiast jeżeli chodzi o branżę, no to na pewno branża automotive jest bardzo atrakcyjna i tutaj rozmawiając nawet z inwestorami, którzy już są w Opolu, to jeżeli popatrzymy na lokalizację Opolszczyzny generalnie, no to, to sami tutaj dyrektorzy mówią, że to położenie jest naprawdę idealne. Znaczy w tym, w tym kontekście idealne, że jadąc na, na zachód mamy fabrykę za chwilę tam Toyoty, Mercedesa, jadąc na północ mamy Poznań, Wrześnie, jadąc na południe mamy fabryki w Czechach, w Słowacji, jadąc na wschód mamy, mamy Gliwice, czyli jakby obojętnie w którą stronę będziemy jechać, to, to zawsze jest jakaś, jakaś duża fabryka dużego koncernu I dla tych wszystkich poddostawców, no bo branża automotive jest bardzo szeroka, dla tych wszystkich poddostawców, którzy produkują nie tylko dla jednej, dla jednej marki, ale dla, dla kilku marek różne podzespoły, no to Opolszczyzna wydaje się bardzo atrakcyjna, jeszcze biorąc pod uwagę chociażby teren Nysy, gdzie jeżeli chodzi o kapitał ludzki i doświadczenie pracowników w tej branży, no to, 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 to też ma absolutnie znaczenie.
Ale to już weterani, bo tam chyba niewielu pamięta czynne zakłady samochodowe.
Tak, ale przy tych rozmowach to się pojawia, bo pewnie jest pewna tradycja, jest, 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 jest no, no ci ludzie są ciągle, nawet jeżeli oni są dzisiaj starsi, to, to jakby jest, jest, jest pewna taka, takie przekonanie o polszczyźnie, że o polszczyźnie, że tutaj w tej branży fachowców można znaleźć.
A ilu inwestorów interesuje się Opolszczyzną? Il, z iloma podmiotami prowadzone są rozmowy?
To trudne jest pytanie, dlatego że jeżeli pojawia się inwestor i on określa pewne kryteria, które, które inwestycji, które go interesują, teren, zapotrzebowanie na prąd, gaz i różne, różne inne aspekty, no to on otrzymuje całe, całe spektrum różnych, różnych możliwości inwestycyjnych. Jeżeli tylko te tereny na, te, na terenie województwa opolskiego spełniają te kryteria, to one też trafiają do takiego worka, z którego, z którego dany inwestor sobie wybiera. Natomiast później, kiedy siadamy już do bardziej konkretnych rozmów, to eliminujemy te mniej atrakcyjne i to jest trochę taką drogą eliminacji. Jak zostaje kilka terenów, to wtedy z takim inwestorem jedzie się, pokazuje mu te już tak powiedzmy na, na żywo poszczególne tereny, te pola i, i zaczynają się, zaczynają się konkretne rozmowy.
Te pola.
Także tutaj jakby konkretnej liczby no nie jestem w stanie podać, no bo tych zapytań jest dużo i, i na wszystkie odpowiadamy i, i wszędzie tam, gdzie, gdzie to jest możliwe, te podstrefy z województwa opolskiego oczywiście są także pokazywane.
A o co pyta taki inwestor? O pola golfowe? Bo kiedyś to i takie żarty się pojawiały, że inwestor taki z prawdziwego zdarzenia to szuka potężnego zaplecza różnych rzeczy.
Dzisiaj tak, to, to może nie o pola golfowe, ale ten aspekt spędzania takiego czasu poza pracą, czyli ten aspekt życia takiego kulturalnego, czy jak się żyje generalnie w mieście jest, jest istotny. Natomiast to, co ja bardzo obserwuję w ostatnim czasie, to jest trochę odejście od takiego patrzenia pod względem infrastruktury, bo to oczywiście jest ważne, tak, te wszystkie parametry infrastrukturalne. Natomiast też trzeba powiedzieć, że dzisiaj to jest tak, że jeżeli dany teren nie spełnia pewnych kryteriów, no to za chwilę może je spełnić. To jest tylko kwestia czasu i pieniędzy, doprowadzenia prądu, gazu i tak dalej. Więc, więc to wszystko da się zrobić. Natomiast to, czego się nie da zrobić, to jest kapitał ludzki. I dzisiaj na pierwszy plan bardzo często wychodzą właśnie rozmowy na temat możliwości pozyskania pracowników, czyli stopa bezrobocia, czyli właśnie jak są wykształceni ci pracownicy, czy ewentualnie jak wygląda współpraca z lokalnymi władzami, żeby dokształcić ludzi w, w swoich branżach, czyli współpraca ze szkołami zawodowymi.
Ale bezrobocie u nas coraz niższe. To trochę pewnie przeszkadza, prawda, w pozyskiwaniu inwestorów.
No w Opolu coraz niższe, no ale w Nysie na przykład mamy jeszcze dwucyfrowe, więc to Więc, więc musimy patrzeć, patrzeć szeroko, bo to, że w Opolu jest niskie bezrobocie, to nie znaczy, że tutaj ludzie do pracy nie przyjeżdżają, no bo zjeżdżają z całego regionu. Więc, więc jakby trzeba, trzeba trochę, trochę szerzej na to, na to spojrzeć. Natomiast rzeczywiście to jest taki, zaczyna być numerem jeden i stąd wydaje się, że ta reforma oświaty, która, ale mówię o tej części szkolnictwa zawodowego, więc w tym sensie gospodarczym ona jest niezwykle istotna.
Przed nami ostatnia część rozmowy z Krzysztofem Dryndą, przedstawicielem Opolszczyzny we władzach Specjalnej Strefy Ekonomicznej z Wałbrzycha, ale także opolskim radnym. No i te dwie funkcje teraz się panu bardzo przydadzą, bo ja bym chciał zapytać o to, jaki status ma, jak to powiedzieć, opolska podstrefa, która dawniej była w Dąbrowie. Czyli to wszystko, te, te tereny inwestycyjne, które pierwszego stycznia znalazły się w Opolu, z gminy Dąbrowa. Ponad sto hektarów.
Tak, to jest ponad sto hektarów, właścicielem jest Agencja Nieruchomości Rolnych. Teren jest włączony do Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. No i, i taki jest ogólny status, bym powiedział. Natomiast
Stopień przygotowania do, do inwestycji?
Plany zagospodarowania tego terenu.
no my musimy teraz jako Opole absolutnie bardzo szybko po pierwsze uzbroić te tereny, po drugie rozpocząć procedurę uchwalania planu zagospodarowania przestrzennego, bo nie ma tam obowiązującego. To oczywiście e, niestety utrudnia, utrudnia lokowanie inwestycji na tym terenie, co nie znaczy, że się nie da. No przykład Polarisa w Opolu jest taki, że, że można to zrobić bez, bez obowiązującego planu zagospodarowania przestrzennego. Natomiast no oczywiście dużo łatwiej rozmawia się z inwestorem, jeżeli, jeżeli mamy taki plan. Brak planu powoduje być może czasami trochę taką większą elastyczność, tak? No bo nie jesteśmy uwiązani tymi, tymi, tymi zapisami. Natomiast no, to jest zawsze, zawsze pewna jakaś, jakaś, jakaś niepewność. Dlatego to, na czym mi osobiście zależy, to jak najszybsza procedura rozpoczęcia uchwalania planu zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu i uzbrojenie terenu. I to, jeżeli to zrobimy, to wtedy naprawdę będzie to bardzo atrakcyjny teren inwestycyjny.
Tylko że przygotowanie i uchwalenie planu zagospodarowania to jest zwykle około dwóch lat, tyle potrzeba, a uzbrojenie to są z kolei duże pieniądze. Czy to tak łatwo pójdzie?
Miasto Opole na pewno stać na to. Zresztą prezydent Opola niejednokrotnie podkreślał, że pieniądze na uzbrojenie tego terenu będą, więc tutaj absolutnie nie ma żadnych obaw. Co do planu zagospodarowania przestrzennego, no to tutaj rzeczywiście szacunki są takie, że to potrwa około półtora roku uchwalenie tego planu. Dlatego my ten teren będziemy pokazywać już wcześniej. No z tym, że tak jak mówię, może to być gdzieś na niektó- przy niektórych inwestorach kwestia, kwestia problemowa, że tego planu, tego planu nie ma. Jeżeli jest plan, to ten teren jest na pewno, na pewno bardziej atrakcyjny i z większą uwagą na to inwestorzy patrzą. Natomiast tak jak mówię, to nie znaczy, że nie da się w tym miejscu ulokować żadnej inwestycji, bo są takie przykłady. Pokazałem ten przykład Polarisa w Opolu, no ale jest ich więcej, które, które są dobrymi przykładami na to, że brak planu zagospodarowania przestrzennego nie przekreśla lokal, lokalizacji dla atrakcyjnych inwestycji.
A na ile problemem jest polder żelazna? Bo tam mamy dziurę na wodę bez obwałowań i bez wyraźnych granic. Przynajmniej na razie.
Tu w ogóle ten temat nie, nie, nie przewija się w rozmowach, ani jak nie, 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 nie stanowi jakiegoś, jakiegoś większego problemu. Zresztą mamy te tereny przy ulicy Północnej i tam żadnych, żadnych takich problemów nie ma. Także to w ogóle nie jest, nie, nie jest przedmiotem rozmów.
Czyli nie pokazujecie inwestorom Odry.
A pokazujemy, oczywiście, że pokazujemy.
Nie, żartowałem.
Ja bym chciał pokazywać, ja bym, ja bym chciał pokazywać Odrę w kontekście szans transportowych dla, dla przedsiębiorców, żeby to była także droga transportowa, a nie tylko rzeka, która, która czasami, czasami straszy, a, a mam nadzieję, że będzie niedługo za, za, za parę lat także już szlakiem transportowym, ale i, i pewnym atrakcją turystyczną naszego miasta.
I zdjęć sprzed lat.
No ale transport rzeczny, transport Odrą to już jest temat na zupełnie inną rozmowę, więc może innym razem o tym porozmawiamy. A teraz już dziękujemy bardzo za wizytę w Radiu Opole. Krzysztof Drynda, członek zarządu Wałbrzyskiej Specjalnej, Specjalnej Strefy Ekonomicznej, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Loża radiowa.